Witam wszystkim w nowym roku. Dzisiaj jest prezentacja mojej skromnej kolekcji serii Hot Wheels, autek Hot Wheelsów z serii Can Oil. A na pierwszy rzut idzie Cobra Shelby Daytona z 1965 roku, oczywiście wersja limitowana, w kolorze metalicznym szarym, z otwieraną maską, bez żadnych oznaczeń. Jest to po prostu czysty aluminiowy odlew. Koła oczywiście gumowe, spód metalowy, no i tak się prezentuje. Oczywiście wszystkie modele są w oryginalnych pojemnikach. Następnie jest Mercury z 51 roku. Piękny kolor purpury z kalkomaniami na masce. No może tył nie będzie tak widać. No nie, niestety. A w każdym razie piękny kolor purpury i też jest edycja limitowana. Następnie mamy Willysa z 40 roku, też z otwieraną maską. No, taki potrójny kolor, różowy, niebieski z przebiciem pomarańczowego. Tak się autko prezentuje. To, co mogę pokazać w ten sposób. Też gumowe koła, też wersja limitowana. A następnie jako trzeci, czwarty model Ford z 34 roku w kolorze białym, taki hot rod i płomienie po bokach. O, i tutaj też widać. Widać również też opony, jakie są, czyli widoczny jest bieżnik. A co wy myślicie o takiej serii? Ja uważam, że jest bardzo ciekawa, limitowana. I czekam na komentarze. Wszystkiego dobrego w nowym roku. Do zobaczenia.